Słyszałem historię o wrzącej rzece w peruwiańskiej części Amazonii.
Of a river that boils deep in the Peruvian Amazon. Locals believe the river was created by a giant serpent called Yacumama, while some scientists think it may hold profound secrets about the origins of life on Earth.
Miejscowi wierzą, że stworzył ją wielki wąż Yakumama. Za to naukowcy sądzą, że może ona kryć sekret powstania życia.
Fall into the scalding water, and you're lucky to make it out alive.
Tylko szczęściarze nie zginą w jej wodach.
I took an expedition to see for myself why the Boiling River is like no other place on the planet.
Postanowiłem się przekonać, co czyni wrzącą rzekę tak wyjątkową. W tej rzece są mikroorganizmy, ryby i inne zwierzęta.
There's life in this river, microorganisms, fish, animals of every kind. You see birds flying all over the place.
Latają tu ptaki, wszędzie jest pełno życia.
You can't escape life here.
Andres Russo jest odkrywcą z National Geographic. Ma obsesję na punkcie tego pięknego zakątka.
As a boy in Lima, my grandfather tells me this crazy story about these Spanish conquistadors going into the jungle trying to find El Dorado, the lost city of gold.
Wychowywałem się w Limie. Dziadek opowiadał mi o konkwistadorach, którzy szukali Eldorado, zaginionego miasta ze złota. W opisach powtarzał się szczegół
And uh, one of the details was a river that boiled.
– wrząca rzeka. Legenda głosi, że wodę podgrzewały zamieszkujące ją potężne duchy.
I thought all of this was a legend.
For a long time, it was a legend, wasn't it?
Myślałem, że to tylko legenda. I długo tak było.
It was, or at least for us.
Owszem, przynajmniej dla nas.
The Amazonians always knew this place existed.
Amazończycy znali tę rzekę od zawsze. Po odkryciu jej w roku dwa tysiące jedenastym pytania zaczęły się mnożyć. Andres jest geologiem, a gorąca woda wydawała się przeczyć wszelkim normom.
We see these in the world. I've seen them in Nicaragua, uh, Yellowstone, anywhere where you have volcanoes.
Widziałem takie rzeki w Nikaragui i Yellowstone, tam, gdzie są wulkany.
I don't see a volcano.
Tutaj żadnego nie widzę.
No, sir. The nearest one's over four hundred thirty miles from where we are now.
Najbliższy jest siedemset kilometrów dalej. Andres zapragnął znaleźć źródło ciepła. Wracał tu wielokrotnie. Za każdym razem czekały go nowe wyzwania.
We're close to the mouth of the river itself.
Zbliżamy się do ujścia.
Look at the dramatic change in the water here.
W wodzie zachodzi nagła zmiana. Główny nurt jest mulisty, a tutaj mamy czystą wodę.
You can see that it's all muddy out in the main river, and now clearing out.
As we go upstream, it's getting hotter and hotter and hotter.
Im dalej w górę rzeki, tym woda jest gorętsza. Rzeka zwana przez miejscowych Szanajtimpiszka ma długość sześciu kilometrów. W niektórych miejscach jest czystsza niż woda w amerykańskich kranach.
And the temperature, oh wow, that's that's
A temperatura? Jak w wannie.
Right, right?
So this is my thermal camera.
Mam kamerę termalną.
It's, this is one of the best thermal cameras you can get out here.
Jeden z najlepszych modeli.
You can see the hotter points in the river.
Widać gorętsze obszary rzeki. W głównym nurcie woda ma jakieś dwadzieścia siedem stopni, a tutaj trzydzieści osiem.
We just went from the main river, which was about twenty degrees, and it's now increased in temperature to a hundred.
Im cieplejsza woda, tym jaśniejszy kolor. Na nagraniu z drona dobrze widać różnicę. Nasza łódź płynie w górę rzeki.
It's getting to the shallowest parts.
Zbliżamy się do płycizny.
That's where our trail's gonna start.
Mm.
Listo.
Perfecto.
Gracias, Capitán.
Andreas and I have gone as far as we can upriver.
Dopłynęliśmy tak daleko, jak się dało, a dalej idziemy pieszo.
We've just docked and now we're on foot.
Dawni Amazończycy nie ośmielali się tu wchodzić.
People were terrified to come here.
Ludzie bali się tego miejsca.
For them, it's a place of spirits and legends.
To obszar owiany legendą, miejsce duchów, odwiedzany tylko przez potężnych szamanów.
Only the most powerful shamans could come into this area.
Dlatego Andres po drodze składa wizytę miejscowemu mędrcowi.
He's a direct descendant of the ancient shamans that would come here and held this place as sacred.
Jest w prostej linii potomkiem szamanów, dla których to miejsce było święte.
Linda quebradita, cómo corren tus aguas, tus agüitas.
Wzorem ojców, dziadów i pradziadów szaman błogosławi nas za pomocą roślin z nadrzeki. By zapewnić nam bezpieczną podróż, składa w ofierze wonne zioła.
Careful where you step.
Patrz, gdzie stąpasz i idź za mną.
So here, follow my lead.
Okay.
Po drodze zaczynam rozumieć, po co nam opieka duchów.
This will cook you. You fall in at these temperatures, and you're looking at potentially second to third degree burns.
Ugotowałbyś się. W niecałą sekundę doznałbyś oparzeń drugiego lub trzeciego stopnia.
And honestly, less than a second.
Woda ma tu temperaturę pięćdziesięciu czterech stopni, tyle co gorąca kawa.
I'm sweating like crazy here.
Strasznie się pocę.
Yeah.
You'll sweat a little bit more down that way.
Dalej będzie gorzej.
Don't worry.
Yeah.
Save your sweat for the good stuff.
Zachowaj pot na później.
It's too dangerous to climb down over here, so we'll go up and around.
To zejście jest zbyt niebezpieczne, więc pójdziemy naokoło. Ale warto zaryzykować. Gorąca rzeka jest bowiem skarbnicą wiedzy naukowej, laboratorium polowym, w którym Andres odkrywa sekrety prastarego i tajemniczego systemu geologicznego. Dlatego wciąż tu wraca.
Can you think of anywhere on the planet that is four hundred miles away from a volcano that has this much power, this much energy coming out of the ground?
Czy jest jakieś inne miejsce odległe od wulkanu o ponad sześćset kilometrów, a tak kipiące energią termalną?
To date, this guy's got no contenders.
Chwilowo jest bezkonkurencyjne.
We haven't found anything as big and powerful as the Boiling River.
Nie znaleźliśmy nic, co dorównywałoby wrzącej rzece.
These are special fingers gloves.
To specjalne rękawice.
Wow. You feel the heat through the gloves.
Czuć przez nie gorąco. Po co ci te próbki?
Why are you taking these samples?
I'm looking at the fingerprints, all of the elements present in these waters.
Analizuję profil chemiczny tych wód. Andres sądzi, że w ten sposób zdoła odkryć historię wrzącej rzeki.
What do we know about the boiling river at this point?
Co wiemy o niej w tej chwili?
Right now, we know these waters are coming in from deep in the earth, miles down.
Wiemy, że woda pochodzi z głębokości kilku kilometrów.